Witam Cię w przestrzeni Dobrostanu i zapraszam na kolejne spotkanie z misją, z celem życiowym, z tym, jaka rola jest nam przeznaczona. Tym razem wizualizacja. Wyobraź sobie, że obchodzisz swoje 100. urodziny. Rodzina przygotowała wspaniałe przyjęcie. Wszyscy wobec Ciebie są uprzejmi, kochający i Ty w tej przestrzeni też czujesz się cudownie. Właśnie zakończył się obiad, wszyscy wygodnie się rozsiadają w fotelach. Tobie przeznaczono bujany fotel jako gościowi honorowemu. Jest Ci bardzo dobrze. Kolejne pokolenie jest niezwykle ciekawe, co w Twoim życiu było dobrego, co było Twoim spełnieniem, co było Twoją radością. Wyobraź sobie, że siedzisz w fotelu i snujesz tę opowieść. A jak już skończysz ją, to zapisz sobie, co było wyznacznikami Twojego życia. Bo właśnie w tej opowieści schowana jest Twoja misja życiowa, Twój cel, Twoja rola i to, po co właściwie tutaj jesteś. Życzę Ci pięknej opowieści z bujanego fotela i do zobaczenia.